Jak ja kocham piątek. Jednak dzisiaj nie taki zwykły piątek, ponieważ zakończenie roku szkolnego. 2 miesiące nic nie robienia.
Karol, posprzątaj też, dobrze?
Dobra. Mam 12 kamienia. Dobra. Mam 12 kamienia. Zrobię te kamienne narzędzia, jak mnie prosiłeś.
Spoczko. Teraz jakiegoś kewa zaraz musimy znaleźć.
Kilo. Jest achievement! Jest. Cieszę się bardzo. W twoje możliwości tutaj. Auć. Japa!
Jest, kurwa. Czekaj.
No błagam, błagam, zrób to.
Kurwa! Ja pierdolę!
Nie, nie, nie.
Nie! Nie.
Dobra, muszę cię tepnąć, bo nie mogę.
Co, tato? A masło też dobre.
Multi,
Ła, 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 ła.
Multi, ja już zacząłem.
O, o.
Zacząłem już live'a.
Nie!
A! Fuck. Fuck. Fuck! Wyjdź stąd! Jest przydatny grat tutaj mamy na moim... Kurczę! O fuck! Noc! A noc, no kurczę! Bijesz mnie, tak. No nie, nie, nie! Nie, ja uciekam z tej modyfikacji! Fucking! Fucking, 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 kurczę. No co ty robisz? Ile ich jest? No weź stąd idźcie, no weź mnie ratuj, bij tych Herobrine, przecież pisałeś, że nie chcesz ich w swojej grze! Jezu, z czego oni są zbudowani? Jakieś dźwięki jeszcze wydają, szale. Dobra, idź stąd, nie wracaj już. A! No znowu. Ciekawe czy Steam A! Jezu! Ja nie wiem, czy to wszystko się dobrze nagrało, więc ja już kończę. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Nie zapomnijcie go ocenić. Fuck. Fuck, nie! Nie. Fuck, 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 nie! Wiecie, wiecie.
A jeszcze łódkę. A fuck, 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 fuck. No jakie 140? Chyba wywali mnie najlepiej, najlepiej po prostu wywalić. Kogoś. Co to jest? Zaraz sprawdzimy. Tylko łódka, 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 łódka. Fuck, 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 fuck. Fuck! Jaki kurwa Jezu. Tato, przepraszam cię, że tak krzyczę. Co? Przepraszam, nie zapisałem się do PiSu. Ale ważne, że istnieje ten Herobrine, to jest go troszkę mniej, powiem wam, to mnie wkurza. Fuck! Watch. A! Fuck, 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 fuck! Kurwa mać. Myszka! Jezu. No ale ile ich było, widzieliście mnie? Jezu, naprawdę, ale jeszcze myszka mi się zlagowała, nie wiem, czy słyszeliście te moje Windowsowe dźwięki. Jeszcze napisał Watch your back, czyli patrz za plecy! Musi mieć mieczyk w łapce, bo zaraz nam ktoś wyskoczy, Jezu! Nie, ale myślę, że szybciej się nabije expa na surowcach niż na... Kurczę. Naprawdę. Ech, czemu? Dlaczego ja nie rozumiem? Ale po ostatnim filmiku bardzo... Fuck! Fuck!